Halo. O cześć, kmieciu. Mam. Okej, więc jutro o 20 u ciebie. Mówisz, że dużo dziwek będzie? No spoko. Okej, to do jutra, ziom.
Jaki mamy kraj, jaki potrafimy zrobić, oddaj cześć wodzowi. Niech żyje Kononowicz, nic się nie podoba, mówisz. Co z tego, jeśli wszystko jest źle? Niech nie będzie niczego. Niech nie będzie tych, co stali po stronie ZOMO ani
Zamknij się. Kurwa, wybił mnie z rytmu. Damian? Cześć ziomek, wielkie elo. Zmieniłem swój imaż. I teraz jak ciul wyglądasz. Teraz wzbudzam respekt przynajmniej. Ludzie mnie nie szanowali, ale teraz jest inaczej. Co ty pierdolisz, kasztanie? Myślisz, że jak wszystkich obciulasz, to będziesz bossem osiedla? Tak. Błahahahaha, mylisz się, ziomku mój. Nim dostałeś tego pierdolca, to ludzie uważali cię za największego bohatera na ziemi. Major Komodor zrobił cię w chuja. Mówił prawdę. Bądź taki jak dawniej. Zrobię dla ciebie imprezę, zaśpiewam moją nową piosenkę o Kononowiczu. Wolę kmiecia, u niego dziwki będą. Kurwa. Sorry za spóźnienie, kmieciu, ale jakiś ciul przebił mi oponę, musiałem go wykastrować, więc trochę czasu minęło. Nie szkodzi, tacy już są ci ludzie, podejmują decyzje, nie zważając na konsekwencje. Widziałeś laskę majora Komodora? Wkurwia mnie ten gość. Jak za 4 dni ją wydymasz, to dostaniesz nagrodę. Nie mam laski, więc umowa stoi. No więc trzymaj się, czarny lolu. Idę do Biedronki, tu zawsze się coś dzieje. Muszę uważać na tego gościa, bo ostatnio mnie ojebał z 20 groszy. My się już znamy, co nie? Niech mi pan wybaczy. Jaki tu syf? Gdzie są te żubry? Może być nawet mocny full. Byleby kurwa mać było jakieś piwo. $1, to za dużo za sprunka. Ale chuj z tym. W czym mogę służyć, mistrzu? Są piwa? Niestety nie. A zajebał ci ktoś kiedyś w pierdol? Ale, zamknij się. O 17 widzę 4 żubry z dostawą do domu. No ale, jak piw nie będzie, to cię po prostu wykastruję. Przysięgam, że będą, mistrzu. Uklęknij przede mną. Dobry pies. Mam jej numer.
Cześć, jestem twoim wielbicielem. Tak, to ode mnie dostałaś te kwiaty. Spotkamy się może? No i chuj, że zajęta jesteś. A więc przyjadę o 15. Idę popływać. Chujowa woda, więc skaczę na dupę. Cześć Matyldo, wskakuj do mojej gabloty. Gdzie jedziemy, Wacławie? Do baru pod Pierd 68. Chyba 69, kotku. No tak. Popij z prunkiem. Dobra ta smażona świnia. Słyszałam, że masz wygolone jaja. Lubię takich. Daj całuska. Komodor tu idzie, spierdalam. Jak mnie dopadnie, to nogi z dupy powyrywa. Włączę sobie radyjko. Minęła właśnie 16, w radiu Wieprz. Jak co godzinę podajemy wiadomości. Na drodze A19 z Zadupia do Kętrzyna był straszliwy wypadek, dwie cysterny ze spermą zderzyły się ze sobą, okoliczne wioski zostały zalane. Prezydent Kononowicz ogłosił stan klęski żywiołowej. Przypominam, że nie jest to pierwszy tego typu wypadek, miesiąc temu zatonął tankowiec z podobną wydzieliną. Wróćmy do Zadupia. Na miejscu katastrofy jest nasz reporter, prosimy o komentarz. Siemasz kozaku. Jak tam z Matyldą? Zobacz, ja poderwałem te dwie dupy z ulicy. Powiem ci, jak było, wysłałem jej kwiaty. Potem udało mi się załatwić jej numer. Umówiłem się z nią. Ale nie zamoczyłem, przeszkodził mi jej facet. Słyszałem, że Matylda rzuciła majora dla innego, więc cieszę się, że temu kutasowi się już nie powodzi. Kiedyś ci powiem, dlaczego go tak nie lubię. Dziewczyny, nasmarujcie się olejkiem i przygotujcie szampana. Zaraz do was przyjdę. Słyszałem, że jesteś chory na pierdolca neuronów. I że nawet Damian ci nie pomógł. Chociaż jest zajebisty. Ale ja znam takiego gościa, który pomógł już milionom. W dupo Władysław się nazywa. No dobra. Idę się z nim spotkać. Czego? Ja do wdupo Władysława, mam pierdolca neuronów. Proszę mistrzu. Ktoś idzie. Zostawcie mnie.
Fajne dupy, co nie? Chętnie bym wydymał. Co cię tu sprowadza, dobry człowieku? Wiesz, ja jestem specjalistą od chorób nieuleczalnych. Chorujesz na coś może? Nie machaj, tylko odpowiedz. Na co chorujesz, ziomku? Pierdolec neuronów. Tak myślałem. Siadaj na krzesło. Czytam na fotelik, kurwa. No więc czeka nas ciężka praca. Chcesz być taki jak dawniej, czy nie? Powiedzmy, że chcę. Najważniejsze jest to, żebyś słuchał moich poleceń. Dzięki temu wszystko pójdzie sprawnie. Terapia może potrwać kilka tygodni.
Nie będzie hip-hopu, na drodze znaków stopu, nie będzie rządu i w rządzie jełopów, nie będzie blokowisk ani przebojów list, zostanie tylko wielki Kononowicza pysk. Taki mamy kraj, jaki potrafimy zrobić, oddaj cześć wodzowi. Niech żyje Kononowicz, nic się nie podoba, mówisz. Co z tego, jeśli wszystko jest źle, niech nie będzie niczego. Taki mamy kraj, jaki potrafimy zrobić, oddaj cześć wodzowi. Niech żyje Kononowicz, nic się nie podoba, mówisz.
Ale tam głośno, w pizdu. Nawet nie wiesz, jak się cieszę, ziom.
Co z tego, jeśli wszystko jest źle, niech nie będzie niczego. Niech nie będzie tych, co stali po stronie złomu, ani tych drugich, niech zostanie tylko Konon, bo on ma honor i malutki domek i naprawdę bardzo chce zostać twoim ziomem.
No synku, dobrze, że wyzdrowiałeś. Znów będziesz bohaterem miasta. Dokładnie. Gdyby nie wdupo Władysław, to bym miał dalej pierdolca.
Tak, chcę to zrobić, byle tylko mógł plany budowy dróg, powtarzam, budowy dróg w tym wszystkim tylko jedno jest bez sensu.
Wacław, kochanie, jak dobrze, że jesteś zdrów. Trzeba to oblać. Właśnie, ja stawiam.
Jeśli zlikwiduje wszystko, nie będzie tureckich swetrów, nie będzie YouTube'a ani napadanych matek, młodzieży i ludzi, ani czapek uszatek, lecz ma to dobre strony, nie ma samoobrony, każdy lepera koleś musi wrócić na rolę.
Okej, idziemy ziomki.
Oj, sorry, przepraszam, przecież nie ma gdzie wracać. Rolę zniesiono przez Konona atak. Na końcu tego się spodziewałem, Konon likwiduje mnie i ten kawałek. Taki mamy kraj, jaki potrafimy zrobić, oddaj cześć wodzowi. Niech żyje Kononowicz, nic się nie podoba, mówisz. Co z tego, jeśli wszystko jest źle, niech nie będzie niczego.